To jest taki sznur.
Bożenka.
Słucham.
Powiem ci tak, chyba twoje nagranie najbardziej nas troszeczkę zmartwią.
Ojejku.
No.
Ja nie wiedziałam, co powiedzieć.
Ale to wytniesz. <laughs> Więc pozdro. Mama kaza. Jak policja będzie, to ich przekupimy babeczkami. Cześć tato, pozdrawiam.
Ejo. Jeszcze żyjemy.
Co to? Nie nakręcaj mnie.
Prezydent? Gdzie pan parking?
Jest smutno. Bo Marta powiedziała, że mam nie robić.
Mówiłam, zobaczcie, jak samochodem. To jakaś parada. Ludzie jak przyjeżdżają, to zastanawiają, czy mamy tędy przejechać, nie?
Dzień dobry. No i co? Bijemy brawo.
Ja tu jestem przed czasem.
Patrzę się zastanawiam, czy może przyjechać.
Wszyscy się zastanawiają. Pan Marek, który już myślałam, że się cofa, już myślałam, że się cofa i wraca, ale jednak nie.
Stop! Zatrzymaj się na chwilę. Zróbmy Markowi niespodziankę i zostawmy pod tym filmem 500 łapek w górę. Na pewno będzie bardzo wdzięczny za twoje wsparcie.
Nie ma już cofania, wychodzi.
Za czym kolejka ta stoi? Gdybym wiedział, to bym w nocy wyszedł, nie? Tak. Słuchajcie, mam za ciężki plecak, nie? A słyszałem, że wy jeszcze mówić coś chcecie.
Mogę iść z tobą?
Pytanie numer 1. Czy możesz iść ze mną? Nie możesz. Co ma... Pytajcie, bo ja o sobie nie lubię mówić, nie? Lubię mówić o was.
Jesteś przekonany i zdecydowany?
A jesteś pewien, że mam odpowiadać? Tak, jestem zdecydowany, muszę iść. Mogę iść?
Możesz iść, nie ma odwrotu nawet.
Dzięki za wszystko. Oglądajcie, co tam się będzie działo. I mam nadzieję, że spotykamy się za 111 dni. No, cześć.
Jeszcze nie,
My mamy dla ciebie prezent od wszystkich i musisz go obejrzeć. Tu ci włącz.
Cześć Marek, trzymamy za ciebie kciuki i jesteśmy z tobą.
Dasz radę, spełniaj marzenia i do zobaczenia.
Cześć Mareczku. Przywitaj się.
Najlepszego!
Słuchaj Mareczku, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, dużo przygód na trasie, co by ci się tam żaden niedźwiedź nie przypałętał do śpiwora. I wszelkiej pomyślności życzymy, ja i Grzegorz. A, no i pędzimy do ciebie, żeby zdążyć na twoje wyjście.
Wszystkiego najlepszego, życzymy ci, żebyś spotkał samych przyjaznych ludzi na trasie, żeby zdrowie ci dopisało.
I pamiętaj, ZDZ, bo możliwości są duże.
Panie Marku, powodzenia na trasie, żeby pana nic po drodze nie zjadło, nie okradło. No i żeby pan bezpiecznie wrócił do domu.
No kurde, dzięki bardzo. Nie spodziewałem się. To musicie mi to wysłać przez sieć.
No.
Przy okazji się dowiedziałem, że ten plecak naprawdę jest za ciężki. Bez jedzenia i bez elektroniki 10, a tak z wszystkim 18. No. Ale tu połowę rzeczy zjem po drodze, nie? Chodź. Chodź. Czy ja już mogę?
Idź.
Jeszcze.
Chodzi o to, żeby cię nie obciążało, żebyś pamiętał, dokąd masz wrócić i że koledzy cię wspierają i pamiętają o tobie.
I koleżanki.
I koleżanki, koledzy i koleżanki.
Bo dzisiaj w Polsce ważne dwój, żeby były koledzy i koleżanki.
Dobrze, przepraszam.
Powodzenia. Dzięki bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Przyczepiasz?
Tak, przyczepię.
Marek, a ja jestem kawałek idę tak.
Nie żegnam.
Tak, Pana Marka.
Dziękujemy.
Tak.
Jezus Maria, jak ja mam wyjść? To może ja ogłoszę ten start kampanii prezydenckiej, co?
Uwaga, sypiamy. Dobra, pasuje. Pokażę wam, co tutaj pan Marek dostał. Pan Marek się nie obraca. O, zobaczcie.
Szwagier, ja cię taki chudy nie poznałem, no. I żebyście wy mieli to samo ze mną, jak wrócę. A Tomek, przepraszam, pierwszy dzień, a ja ćwiczeń nie zrobiłem z rana. Czyli mogę już pożegnać wszystkich? Słuchajcie, no to trzeba wyjść w końcu, nie? Bo nie wiem, mówiłem rano, że tak się czuję, jakbym miał bilet do wojska, ale to raczej brzmi tak jak zaplanowana operacja, nie? Niby nie musisz jej robić, ale chcesz i wiesz, że będziesz żałował, jak tam nie pójdziesz. No to ja idę, nie? Także dzięki za wszystko i do zobaczenia. Hej. No, dalej. Dalej. Cześć, matka. Cześć, no. No jasne, szesnastka się nie będzie żegnać. Gdzie jest druga?
Pa, pa.
Cześć.
Pa, pa.
Rzeczki tam.
Masz kamerę.
Aha. A się jeszcze przejdę po kolei, niech wejdzie.
Powodzenia.
Siema, Martucha.
Teraz ja.
A teściową ma rzadko tulenie, więc... Powodzenia. Siemka. Dzięki za zobaczymy, jak żeś z tymi plecami podziałały. Siema, dużych, małych.
No, do widzenia.
Cześć, cześć. Cześć. Czym? Ja tu muszę coś zjeść, cześć wam. Wracaj tam, siema.
Powodzenia, Marek.
Siema.
No wiesz, nie?
Stasia nie ma, kurde, Grześki nie ma, czy... Do następnego. A tobie tamtego, nie? Żeby się ładnie duży urodził. Aha, ty masz przerąbane.
Nie słyszałem, wiem.
Siemka, cześć.
Co? Pogody ducha na trasie.
To się przyda, cześć. Do widzenia, panie dyrektorze.
Żeby cię co wieczór, chociaż nogi trochę bolały.
Wiesz co, mnie już bolą łydki przed wyjściem.
Tutaj z tego
Cześć.
Najlepszego spełnienia marzeń.
Będzie dobrze. Cześć, dzięki.
Będzie sobie odpoczywać.
Tylko mnie ściągnij z powrotem, nie? Siema, Boguś. Będzie cześć. No i moją żonę tam, wiesz, zamęczy. Wiesz, że oni mi tu żedne liczy rzeczywiście.
Gratuluję pomysłu i wytrwałości.
Będzie dobrze.
Jest nas aż 326 na wizji.
Teraz już lecę.
Jeszcze powiedz dziewczynom. 320 osób pana ogląda.
Wiecie co ja mam z wami zrobić? Do zobaczenia za 111 dni albo na Facebooku, albo w innych miejscach. Cześć. Lecę.
Ja idę z tobą.
Cześć.
Jesteśmy w Obrze. Mijałem właśnie klasztor w Obrze. I jem babeczkę, którą mi moja córusia zrobiła. I zaniosłem ją aż 8 km do Obry. No ale przyszedł czas, żeby ją zjeść. Idziemy dalej.
Jeżeli chcesz wesprzeć wyprawę Marka, przejdź na stronę zrzutki i wybierz interesujący Cię próg wsparcia. Dokładny adres znajdziesz w opisie tego filmu.
Rozsądek i znajomość tego terenu mówiłoby, że mam iść główną drogą, która jest po lewej. Ale ślad GPT pokazuje, że mam iść tędy. Więc pędzę. Idę i oglądam live'a, który się odbył o godzinie 8. Przez pierwszy kilometr szedł ze mną Marcin, jeszcze Koziołek, także się zagadaliśmy. No a teraz od kilku kilometrów idę już samotnie. W ciszy. To dziuba. Także zanim dojdziemy do szlaku polskiego Świętego Jakuba, idziemy szlakiem żółtym. Proszę bardzo. Który prowadzi przez mój powiat, powiat wolsztyński, aż na wysokość Sławy. Potem już przebijemy się kolejnym szlakiem do Głogowa i w Głogowie wpadniemy prosto na oficjalny polski dolnośląski fragment szlaku Świętego Jakuba. Także co, idziemy, nie? Jest przepiękna pogoda. To chyba dzięki tym wszystkim życzeniom, które otrzymałem. Jest pięknie. Chce się żyć. Tak by się wydawało w Wolsztyn okolicy, gdzie my tu górki mamy. Pokazuję tym, którzy tu nigdy nie byli. Może na kamerze to nie jest widoczne. Tam daleko cały czas są jakieś wzniesienia. I przede wszystkim jest zielono. Przepięknie, zobaczcie. Jakie tu są góry i górki. I słuchajcie, cały czas góra, dół, góra, dół. Dobry trening przed Alpami. Także zanim dojdę na Tyrol i dalej, to ja już będę wyszkolony.
Tak sobie myślę, może będę miał 10 kilo mniej, będzie się łatwiej szło. Na brzuchu i na plecach. No już niedługo dochodzimy do miejscowości Świętno. W tym kierunku idzie się na znaną na naszym obszarze wieżę widokową. No dzisiaj wam tego nie pokażę, bo nie mamy na to czasu. Ale może kiedyś tam wspólnie wejdziemy. Na ten moment idziemy dokładnie tam, gdzie nasz szlak prowadzi. Nie wiem, który to kilometr. Czy mam chociaż połowę drogi za sobą? Już zaczynam czuć tą drogę. W nogach może mniej, ale ten ciężar tego plecaka na ramionach daje popalić. Także do tego stała się mała tragedia. Niestety urwała się sprzączka. Dziadostwo nowe. No. Chodził, chodził, jak się go obciążyło, to on nie wytrzymuje. No i teraz merda mi między nogami. A co ja, byk jestem, żeby mi coś między nogami merdało? No przecież nie. No więc jakoś muszę sobie z tym radzić. Chodźcie dalej za mną. Chciałem powiedzieć, chodźcie dalej ze mną. Jakie super miejsce. Czuję, że gdybym się rozbił tutaj wśród tych drzew, wieczorem podchodziłyby zwierzęta. Stanąłem na popas w tak urokliwym miejscu, że gdyby mnie czas nie gonił, to chętnie bym tu został i rozbił obóz. Do jutra. Już czuję się troszeczkę zmęczony, więc przydałoby się. I nie musiałbym robić tych następnych kilkunastu kilometrów. Jest tu po prostu przepięknie. Zobaczcie. Całkiem niedawno mijałem tam ścieżkę jeleni. Było mnóstwo śladów. Rozsiadam się, patrzę, a tam jeleń przychodzi. Piękny, olbrzymi okaz jelenia. No coś cudownego. Potwierdził tylko tyle, że mam wyczucie energetyki tego miejsca, że jest tu pięknie, że jest tu pozytywnie i że warto by było zostać. No ale co? Umówiliśmy się w Głogowie, że będziemy jutro i w Polkowicach, że będziemy pojutrze, no i tak dalej. Nie mogę pozwolić na to, żeby całe te domino się posypało. Domino dobrej woli, gdzie ludzie przyjmują mnie na nocleg. Także nie ma szans, panie Olszewski. Zabieramy plecak, zabieramy kije i tam tylko dojemy to. To coś, co wcale nawet paskudne w smaku nie jest i ma 220 kalorii i będziemy dalej, tak? Tak. A ty, który to oglądasz, rozsiądź się wygodniej i oglądaj, co będzie dalej. O, w końcu jest pokrzywa.
Jestem na biwaku, ale o tym za moment. Zabawię się w Makłowicza. Dzisiaj kasza kuskus z gwiazdnicą pospolitą. Działamy. Już się woda gotuje. Muszę to jakoś postawić. Wodę zakręcamy. Wrzucamy do kubeczka. Drugą wrzucamy tutaj. Będzie na herbatkę. I do kubeczka sypujemy. A słuchajcie, taki biwakowy kuskus. Myślę, że starczy. Pudełeczko oczywiście zamykamy szczelnie na kilkanaście minut. Dobra, niech tam dojrzewa. A my w tym czasie znajdziemy sobie gwiazdnicę pospolitą, której tu jest mnóstwo. Zobaczcie. I zrobimy sobie wkład do tej kaszy. Mamy tak gwiazdnicę sobie trochę porwiemy. Wszystko świeżutkie. Wszystko fajniutkie. Sam raz będzie. No więc, drodzy Państwo, bateria mi siadła, więc teraz wracam w tym oto pojemniku pomarańczowym, jak te pomarańcze z Hiszpanii. Robi się kasza kuskus. Tu już jest zebrana gwiazdnica pospolita, ona już czeka, mamy olej. Ale gdzieś tu jeszcze widziałem liście mleczu. Gdzieś go tu widziałem. O, są. Także sobie weźmiemy kilka młodych liści mleczu dla urozmaicenia smaku. Okej. Jest też koniczynka. No, to będziemy dzisiaj mieli pełnowartościowy posiłek. No może prawie. Okej, wracamy z tym. A więc kasza, jak widzimy, już jest sypka, bardzo fajna. I do tego będziemy dodawać w tym momencie zieleninę. O, nie mam tu asystenta, więc muszę robić to sam. Zielenina dodana. Teraz wymieszamy to z kaszą. Dodamy troszeczkę... A, to sobie robię. Na poprawę kaloryczności, smaku oraz przyswajalności tych roślinek dodamy oliwę z oliwek. O, dość sporo. No i zaraz zaczniemy konsumować. Tanie jest pyszne, gotowe. Tanie, <laughs> tanie też jest, ale tanie. Dorzucę jeszcze mieszanki ceskie z Big Nature. Zasłużyłem. O. No i zabieramy się za jedzenie. Prawda?
Wykorzystamy ten element, który tutaj jest. Po ciężkim dniu marszu takie jedzenie to jest luksusowe. Nigdy nie jadłeś gwiazdnicy, powiadasz. Czas to zmienić. Jedzenie rośnie wszędzie. Tym materiałem zakończymy dzisiejszy dzień. Dobrej nocy Ci życzę i do zobaczenia na jutrzejszym materiale.